It's a new way to finally. I just running in the 90s.
O grze.
Wow.
Ale
Oj, oj, dobra. Jedziemy dalej.
Na co?
Zobaczy pan?
Nie.
Jedziemy!
Ale na co jestem gotowy?
Zobaczy pan, jedziemy!
<laughs> Ale
To jest pan gotowy?
Nie wiem. No jestem, ale na co? Nie! Nie! To nie jest to miejsce przypadkiem?
Ale jakie?
No takie...
Nie wiem, o czym pan mówi. Jakie miejsce?
No, No takie...
Jakie miejsce? O, podjechać pod pana może?
No, przydałoby się. O co chodzi?
Bo ja nie wiem, gdzie jest radio.
Jakie?
No te radio fajne, te rosyjskie.
Takie?
Nie, nie to!
No to fajne.
Ale chwila.
Fajne, fajne.
Niech pan to da, niech pan mi doda na chwilę. O!
Nie będzie chyba nic widać, ale...
O!
No, elegancko.
No jedziemy!
No, nieskończone.
Jedziemy!
Ale chwila. Przecież w prawo była droga.
Ale co? Nie!
Nie? O, ała. Dobrze, już naprawione.
O, o, Oła!
No. O,
Dobra, jedziemy!
Już tekstury się znowu włączyły.
O tak, tutaj. Moje ulubione miejsce!
Jak to? Nie, nie. Au. Au. Trzeba naprawić.
O.
Chwilunia.
No naprawione.
Gdzie?
O. No tu. <laughs> Ojoj! Jakaś tekstura się... O, nie!
Meteoryt!
Nie robić tak mocno!
Pan umie latać?
Nie tak... Nie tak mocno. No, umiem.
Już pan ten...
Chwila. O, mam! Mam nasze auto.
Tak? O, <laughs> super! Ja tu właśnie zeszłem.
O, no. <laughs> Jest. Kołami.
O, widzę. O, pan też. Ale ruchy.
<laughs> Jak ja tańczę!
Witam pana. Gdzie? Gdzie? Co się stało? A!
Boże, myślałem, że to Kleiner!
No nie. I believe I can fly. Au.
O, gdzie pan?
Auto mi tańczy.
Gdzie? O, widzę.
No.
Jik!
No moje tańczące auto. <laughs> Gdzieś poleciało. Dzień dobry. Co pan trzyma?
Widzi pan moją lufę?
Ale to nie jest mikrofon taki fajny, co się do filmów używa? Halo, halo.
No ta, pan spróbuje.
Dzień dobry. Nie. Ale spokojnie.
Nie!
Co to jest? Muszę zbadać to coś. Dziwny ten tytan. O kurczę, on lata!
O tak. O.
To nie jest zombie.
Widzi pan, jak siedzę? Widzi pan, jak siedzę? Nie!
Pan chce?
Chwila. Nie. Dawaj krzesło, psie.